Sobie a solo walnę, solo. Tylko. Rypnę sobie solo. Gram na padzie, tak więc mam ciężej, ale git, luz, na luzie. Wszystko pod kontrolą. Na padzie też mogę sobie pograć, czemu nie? Na padzie sobie ajo! Czekajcie, bo ja będę teraz jak będę w teamie. Albo dobra, jak będę grał z widzami, znaczy czyli z wami, czyli mi nikt nie ogląda, czyli z nikim, no to sobie ten. Yy, najwyżej będzie przecież dobrze, bo będzie można też pogadać sobie, nie? No to to właśnie będzie fajniejsze. Właśnie patrzę live, a nikt mnie nie ogląda, dlaczego? <laughs> Jakie zło. Będzie można też pogadać sobie, nie? No to to właśnie będzie fajniejsze. Właśnie patrzę live, a nikt mnie nie ogląda, dlaczego? <laughs> Jakie zło. Dobra, ja patrzę live, bo zawsze kiedy patrzę live, kiedy chcę oglądać coś, to mnie nikt nie ogląda. Dlaczego to jest takie zło? <laughs> Nie, no to nie jest w sumie złe, tylko to mnie wnerwia. To mnie nie wnerwia, po prostu. Nikt mnie nie ogląda, bo jestem głupi. <laughs> Nie no, nie wiem. Po prostu tak jest. I co ja zrobię? Co ja z tym zrobię? No. No nie mogę przewinąć swojego live'a. Ej, halo. O, może zobaczymy, ile osób. Jest! Z jedna, czyli tylko ja, mój rekord. <laughs> Nie lubię solo. No dobra, lecę tutaj. Hm. Niech mnie zabiją. Zawsze lubię tylko latać na słoneczne. Ale już dobra. Sobie wybrałem. I tutaj to polecę sobie tutaj, nie? Giera solo. Z widzami, no to tylko z widzami, nie? Nie, no tylko. Tam już nie... A, tam sobie walnę. Spróbujmy szczęścia. Jak ja dednę jako pierwszy. No, już jakiś A W P jest, to jest najgorsze. Jak się boję takich A W P-ów. Oni już do mnie ładują, ja to słyszę. Mam masy na jedną ścianę, he. Rozjadę ich. Ja tak serio to sobie nagrywam live'a. A szukam tyle osób na necie, nie? Znaczy tak zawsze jak nie mam grać, to po prostu sobie na internecie tak szukam tych typów. No i właśnie teraz nie mam jak zwykle z kim grać. Nikt z moich znajomych tutaj na play nie gra, no to mówię, odpalę sobie, szukam, znaczy najpierw tak, ale mam laga, a mi zlagowało. A jak mówię, no to odpalę sobie live'a, może ktoś przyjdzie. No i niby nikt nie przyszedł, nie? No to gadam sam do siebie, jak głupi. No i po prostu ten. Odpaliłem sobie live'a, myślałem, że ktoś przyjdzie, zmyślam dalej, że ktoś przyjdzie. Może no weź ktoś przyjdź już. Nie bądź Żydem.
Dobra, sobie tak zrobię. Myślę, że tak będzie lepiej. Nie no, tak to już nie, ale tak to już z myślą, że będzie najlepiej. Nie ma maców. Co mnie smuci. Nie wiem, tak samo to się boję tak dojeżdżać i zbytnio, nie? Ale trochę armora bym sobie pozbierał. Akurat armor to jest potrzebny, tam ktoś jest. Tam. Dobra, dajadę go. Spróbujmy szczęścia. Nie no, na razie nie dam rady. Jestem głupim bombikiem. Jestem bambolem. <laughs> Cześć! Pff, ale łatwo. Ale bambik. Ale był taki fest bambik, nie? <laughs> Ale to był tak. Dobra, już nie będę go aż tak krytykował, ale no był bombikiem. Przyznam się. Taki ja próbuję sobie być fajny. <laughs> O, po co? Sobie wezmę. Ej, taki ja y, się cieszący z tego, że zabiłem jakiegoś typa na live'ie, bo tak normalnie ich cisnę, y, jakbym, nie wiem, zabił ninja, nie? <laughs> Tak właśnie jest. Śmiesznie. Bo dawaj. O nie, typek do mnie biegnie. No man, oh man. Oh me, bro. Ej, skąd? Chłopie. No, ja kurdule. Nie. To pierwsza runda była, nie? Co ja wam powiem? Pierwsza runda zawsze wyjdzie źle. <laughs> Ja tak mam. Dobra, nie nagrywam tego gówna debilnego. Nienawidzę was, widzowie. Jesteście najgorszymi debilami, głupimi, obsranymi, zasranymi.